Otwieramy szafy z przyrodą. To przełomowa chwila. Mamy okazję jako pierwsi w Polsce skorzystać z pełni funkcjonalnego portalu informacji przestrzennej. Jest uruchamiany z myślą o tych wszystkich, którzy chcą mieć bieżące informacje na temat przyrody w naszym regionie.
Portal jest oparty o najnowszą wiedzę w zakresie informatyki przestrzennej na poziomie europejskim i światowym. Jest pierwszym tego typu portalem uruchamianym w regionalnych dyrekcjach ochrony środowiska w kraju i daje możliwość korzystania z zasobów informacji przyrodniczej, które zebraliśmy w ciągu ostatnich dwudziestu lat.
Portal udało się stworzyć dzięki środkom z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Dane, które kiedyś zostały utrwalone na papierze, teraz znajdują się na stronie portalu w postaci cyfrowej. To kamień milowy w dostępie do informacji przestrzennej. Baza informacji o przyrodzie powstała w oparciu o materiał pozyskany na etapie tworzenia w naszym województwie obszarów Natura dwa tysiące oraz sporządzeniu monografii przyrodniczych sześćdziesięciu siedmiu gmin. Do systemu wprowadzono materiał książkowy i tysiąc trzysta arkuszy map. W ten sposób w formie informatycznej utrwalono ponad sto tysięcy cennych siedlisk przyrodniczych.
Stąd mówimy o tym, że otwieramy szafy z przyrodą w województwie pomorskim. Chcemy Państwa zaprosić do tego, ażebyście poświęcili swój czas na to, ażeby zapoznawać się z walorami przyrodniczymi naszego województwa.
Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska jest nową instytucją utworzoną w dwa tysiące ósmym roku. Jej zadaniem jest zarządzanie gatunkami chronionymi i całym procesem ochrony przyrody na terenie województwa. Przygotowuje też informacje na temat oddziaływania na środowisko przed przystąpieniem do inwestycji.
W sytuacjach, gdy przed zakończeniem prac nad planem ochrony istnieje potrzeba podjęcia szybkich interwencji w zakresie ochrony czynnej, wydawane są zarządzenia w sprawie zadań ochronnych. W ten sposób udaje nam się realizować przy pozyskaniu środków z funduszy zarówno Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, jak i funduszy unijnych, zadania ochrony czynnej w zakresie ekosystemów wodno-błotnych, w szczególności torfowiskowych, ochrony jezior lobeliowych, czy też czynnej ochrony zagrożonych wyginięciem gatunków i ich siedlisk.
R D O Ś, czyli Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, odpowiada za dużą część ochrony przyrody na terytorium Polski. Do najważniejszych zadań, za które odpowiada, należy tworzenie i realizacja ochrony w rezerwatach przyrody oraz w obszarach Natura dwa tysiące. Województwo pomorskie kryje aż sto trzydzieści rezerwatów, dla których R D O Ś opracowuje plany ochrony.
W zakresie obszarów Natura dwa tysiące nasze zadania polegają głównie na kontrolowaniu planów i działalności inwestycyjnej, zarówno w zakresie inwestycji ważnych z punktu widzenia gospodarki całego kraju, jak i również pojedynczych właścicieli poszczególnych działek położonych w obszarach Natura dwa tysiące. Wykorzystujemy wiedzę, jaką posiadamy w zakresie zinwentaryzowanych siedlisk, ale również wymagamy poszanowania w swoich indywidualnych planach tych najcenniejszych elementów, które znajdują się w otoczeniu posiadanych przez nas działek.
Szafy z przyrodą. Tak właśnie można by opisać nowy portal informacji przestrzennej. Otwórzmy więc drzwi i przejrzyjmy kilka przegródek. Czego możemy dowiedzieć się o rezerwacie Helskie Wydmy?
Teren ten chroniony jest poza rezerwatem Helskie Wydmy, również jako obszar Natura dwa tysiące. Jest to europejska sieć, która chroni zarówno siedliska, jak i gatunki ważne z punktu widzenia całej wspólnoty europejskiej. Rezerwat Helskie Wydmy chroni przede wszystkim siedliska wydmowe, które powstały pod wpływem działalności morza i mamy tutaj zarówno działalność akumulacyjną, czyli tą działalność budującą, jak również działalność niszczącą, czyli abrazję. Charakterystyczny jest tutaj układ strefowy od strefy brzegu, która jest tutaj świetnie naturalnie zachowana. Możemy tu obserwować dynamiczne, naturalne procesy.
Rezerwat Helskie Wydmy jest młodym rezerwatem, który powstał w dwa tysiące szóstym roku. Wcześniej był to teren wojskowy, a dzięki temu, że to miejsce było niedostępne dla ludzi, udało się bardzo dobrze zachować znajdujący się tu ekosystem.
Chronimy nie tylko rzadką, cenną roślinność czy zbiorowiska nawydmowe, ale również naturalne procesy. Jeden z nich to powstawanie i, i niszczenie naturalne brzegu, ale też już w momencie, gdy wydmy zostaną ukształtowane, szczególnie wydmy białe, podlegają one przemieszczaniu.
Rezerwat Helskie Wydmy charakteryzuje się bardzo dynamicznymi zmianami, które zachodzą dzięki wiatrom zachodnim i bardzo ruchliwym wydmom białym.
Wystarczy jedno spiętrzenie sztormowe. W jednym tygodniu ten brzeg wygląda, ma charakter abrazyjny, widać klif, który utworzył się na wydmie. Po, po kilku tygodniach teren jest zasypany piaskiem, porasta roślinnością trawiastą, tworzy się wydma inicjalna, charakter brzegu zmienia się.
Paradoksalnie rośliny, które umiały się zaadaptować w tak surowych warunkach, nie radzą sobie z ingerencją człowieka. Dlaczego nie wolno chodzić po wydmach?
Schodzenie ze szlaków skutkuje rozdeptywaniem wydm, uruchamianiem ich, Takie wydmy później bardzo długo się regenerują. Na regenerację terenu po przejeździe takiego kłada potrzeba kilku lat.
Bardzo ciekawym przykładem zachowania wydm w połączeniu ze ścieżką edukacyjną jest park wydmowy zbudowany w Helu. Przez działalność ludzi to miejsce niszczało praktycznie od lat osiemdziesiątych. Dzięki budowie tak zwanego pasaża spacerowego udało się połączyć ochronę przyrody z funkcją edukacyjną. Kolejnym miejscem objętym obszarem Natura dwa tysiące jest rezerwat Bielawa z bardzo cennymi torfowiskami i jeziorami dystroficznymi. Co to takiego?
Jeziorko dystroficzne to jest takie jeziorko, które e, utworzone jest przez wody jałowe, czyli niezasobne w składniki mineralne. Dlaczego te jeziorka są takie cenne? Dlatego, że e, dzięki gospodarce człowieka większość jezior została zeutrofizowana, czyli e, zasilona w biogeny lub w składniki mineralne. Więc używając nawozów niestety e, zasilamy wody powierzchniowe w te składniki mineralne i składniki pokarmowe.
Teren dzięki swoim unikalnym właściwościom stał się siedliskiem traszki grzebieniastej. To swego rodzaju ewenement, ponieważ można je spotkać raczej na południu Polski. Bielawa to też część torfowiskowa. Dzięki działaniom wielu jednostek i organizacji udało się przywrócić temu miejscu dawną kondycję.
Zabiegi, jakie tutaj wykonaliśmy do tej pory, to przede wszystkim usuwanie odrostów i samosiewów i odrostów brzozy i właściwie te zabiegi cały czas trwają. Kolejnymi zabiegami, jakie tutaj wykonujemy, to jest zatrzymywanie wody. Tutaj e, wzdłuż tej części e, pasa przeciwpożarowego, bo ten rozległy pas to jest właśnie pas przeciwpożarowy, wzdłuż lew, lewej krawędzi, czyli między pasem przeciwpożarowym a torfowiskiem, została wkopana folia, taki ekran folio, foliowy, pionowy, który zatrzymuje odpływ wody z torfowiska.
Te zabiegi sprawiają, że udaje się przywrócić na teren rezerwatu torfowca, który hamuje parowanie wody i tym samym zabezpiecza całe torfowisko. Bielawa dzięki swoim właściwościom jest jednym z największych w Polsce zgrupowań żurawi w okresie wiosennym i jesiennym. Innym przykładem pomocy siłom natury jest stawianie na Wiśle w okolicy Kwidzyna barek wypełnionych piaskiem. To sposób realizacji przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad kompensacji przyrodniczej, koniecznej z uwagi na realizację mostu na Wiśle w okolicach Kwidzyna. Decyzja środowiskowa została wydana przez R D O Ś w Gdańsku. Kompensacja była konieczna z uwagi na ochronę gatunków ptaków w obszarze Natura dwa tysiące Dolina Dolnej Wisły. Przenieśmy się teraz na Pojezierze Kaszubskie. Rezerwat Wieżyca wyróżnia się na tle rozległych równin Niżu Europejskiego. Już od kilkudziesięciu lat pełni rolę zachowania naturalnego lasu bukowego. Wybudowana tutaj wieża widokowa to doskonała atrakcja turystyczna jako punkt obserwacyjny. Informacje o wszystkich tego typu miejscach i nie tylko będzie można zobaczyć na pierwszym w Polsce nowoczesnym portalu informacji przestrzennej pod adresem w w w kropka portalgis kropka gdansk kropka rdos kropka gov kropka p l.